Dzień dobry maliciu. Dzień dobry, Balbino. Wyspałaś się? W takim wyrku trudno się nie wyspać. Oto twoje ubrania. Czyste i wyprasowane. Są miłe w dotyku i jak nowe. Jakby mnie wczoraj kupiła na targu. Zjesz śniadanie? Jasne. Usiądź na chwilę. Ta starsza pani jest nieco narwana, co? Dlaczego tak mówisz? Przed chwilą wpadłam na nią. Stara pudernica napuszyła się jak indyczka. Wyobrażam sobie. Będziesz miała z nią kłopoty. Wątpię, by pozwoliła ci tu zostać. Idę, bo zaraz przyjedzie szkolny autobus. Straciłam apetyt po tym, co mi powiedziała Balbina. Dzień dobry. Pewnie stara pudernica już zdążyła ci nagadać. Przysięgam, że jej nie zaczepiałam. To ona zaczęła na mnie wrzeszczeć. Nie znosi mnie. Wkurzyła się, gdy jej powiedziałam, że będę tu mieszkać. Wiem. I co? Powiesz, że mam się wynieść, wrócić tam, skąd przyszłam. Spokojnie, zostaniesz tu. Ale postaraj się nie wchodzić jej w drogę. Zwłaszcza pod moją nieobecność. Nie chcę jej oglądać. Będę grzeczna. Nie pożałujesz, że mnie sprowadziłeś. Pomogę w sprzątaniu, robieniu zakupów, zrobię co zechcesz. Nie ma mowy. Nie będziesz służącą. To co będę robić? Będziesz członkiem rodziny. Rodziny? Mam należeć do rodziny? Nie do wiary. Zawsze chciałam mieć rodzinę. Dobra, puszczę cię. Chcesz do wody? Nie. Siema. Kim jesteś? Przywitaj się. Jak się masz? Jesteś córką świro... doktora San Romana? Tak. A ty jesteś Mariczuj? Śmieszne imię. Kto ci je dał? Tata czy mama? Nie powiesz, kto ci dał to imię? Pewnie jakiś ksiądz. Mnie też ksiądz dał na imię Maria Antonieta. Bo to księża udzielają chrztu. Ale imię wybrała mama. Tacie się nie spodobało, dlatego mówi do mnie Maita. Ślicznie. A tobie kto wybrał imię? Tata czy mama? Nie mam taty ani mamy. Są w niebie? Moja mama także poszła do nieba. I babcia Mariana też. Ale pamiętasz rodziców? Nie. Dziwne. Będziesz u nas pracować? Nie, twój tata mówi, że będę należeć do rodziny. Babcia Onelia nie zgadza się na to. Nie? To zostanę na przekór tej starej pudernicy. Co tu robisz? Nie powinnaś tutaj przychodzić, a tym bardziej rozmawiać z tą... Pani daje jej spokój. To tylko dziecko. Milcz Menelko. Fikumiku, kto bluzga, ma kał na języku. Milcz bezczelna. Pożałujesz, że się tu zjawiłaś. Do licha. Świrolog nie wraca. Nie zamierzam znosić kaprysów tej języ. Milcz, menelko. A jeśli ucieknę?